Czy zauważyliście, że publikuję tutaj same portrety? Czas najwyższy to zmienić. Nigdy nie byłem jakimś wybitnym mistrzem landscape'ów i to nawet nie dlatego, że to jest jakieś niesamowicie trudne i skomplikowane. Wręcz przeciwnie, to w zasadzie są proste zasady, jeśli umiesz jakkolwiek malować i rysować, jesteś w stanie się ich nauczyć w pewien sposób czysto mechanicznie. Jednak to, co jest w pejzażach być może najtrudniejsze, to jest to, że one nie są ciekawe, w sensie, no nigdy mnie wybitnie nie interesowały, ale myślę, że dla większości osób w ogóle nie są atrakcyjne, jako większości osób jako odbiorców. I cała trudność w zrobieniu dobrego pejzażu wydaje mi się, że polega na tym, żeby zrobić coś ciekawego z czegoś, co normalnie jest nudne. W momencie, gdy zaczynasz rysować landscape, potrzebujesz kilka rzeczy. Po pierwsze, na pewno musisz mieć gdzieś linię horyzontu. W zależności od tego, ile masz jak dużych obiektów na których planach, to ona może nie być w całości widoczna. Może nawet być prawie niewidoczna, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, żebyś ty wiedział, gdzie ona jest, gdzie powinna się znajdować, żeby mieć punkt odniesienia względem wysokości i wielkości różnych obiektów. Powinieneś umieścić sobie je na różnych planach. W sensie najczęściej przy pejzażach są trzy plany, gdzie jest pierwszy bardzo blisko i elementy są największe. Ja tak naprawdę z tego pierwszego planu w obrębie tego pejzażu zrezygnowałem w całości. Użyłem planu tylko i wyłącznie środkowego i tego, załóżmy, horyzontu, tej granicy w ogóle przestrzeni obiektów, które są najdalej. I w momencie, gdy posiadasz jakiekolwiek elementy geometryczne typu budynki w mieście, czy, a teraz jest kwestia ustawiania horyzontu, choćby drzewa, las składający się, nie wiem, z drzew iglastych podobnej wysokości, dzięki czemu jesteś w stanie wyznaczyć linie graniczne tego lasu, to najlepiej faktycznie wykreślić sobie tą perspektywę, jak ona powinna wyglądać. W momencie, gdy ja nie miałem żadnego z tych elementów, jedyna forma perspektywy, z jakiej zamierzałem skorzystać, to była perspektywa powietrzna, czyli po prostu ustawianie obiektów, im jakiś obiekt jest dalej, tym byłby jaśniejszy i bardziej w stronę takiego, nazwijmy to, klasycznego błękitu. Tak naprawdę przez to, że cały ten y, pejzaż znajduje się w takim tworze na pograniczu baśniowości i science fiction i też chciałem, żeby kolory to oddawały, to w dużym stopniu Ten właśnie błękit został zamieniony przez ten taki turkusowy, lekko przybrudzony kolor, ale jakby założenie jest dokładnie takie samo. Jest zimny, chłodny kolor, który idzie w stronę pewnej bieli czy szarości złamanej właśnie tym zimnym kolorem, przez co jakby plany się tworzą. Tutaj tak naprawdę można byłoby dyskutować na temat tego, czy mamy trzy plany na zasadzie posiadania faktycznie trzech drzew w kadrze, z których każde jest jakby innym poziomem szarości, można byłoby domniemywać, że jest dalej lub bliżej. Z tym, że nie ma żadnego obiektu, który byłby bardzo blisko e, widza i to jest właśnie ten brakujący trzeci plan. E, Inną kwestią jest natomiast sam fakt użycia człowieka, to czego tutaj zrobiłem w zasadzie jako kluczowy punkt tej kompozycji. Ten człowieczek powinien być w sumie jeszcze mniejszy, ale jakby też, no właśnie, po co to robić? Tak naprawdę warto użyć jakiegoś elementu, który w naszym świecie naturalnym ma jedną z góry określoną wielkość, przez co nadajemy skali całemu obiektowi. To nieważne jest, czy to jest koń, krowa, pies, człowiek. Ważne, żeby był jeden czytelny obiekt, który będzie na tyle mały, że wszystko inne będzie wydawać się większe i przestrzeń będzie wydawać się większa. Tak czy inaczej, dziękuję za uwagę. Na dzisiaj to wszystko. Mówi... Mówił dla Was Jacob Hill. W sensie ja.